Kiedy człowiek może powiedzieć o swoich stanach i działaniach, jak jestem, tak działam, może być w jedności z samym sobą i może przyjąć odpowiedzialność za siebie, nawet jeśli walczy z nią. Carl Jung, dwa eseje o psychologii analitycznej. Karl Jung był człowiekiem o eklektycznych zainteresowaniach, co znajduje odzwierciedlenie w płodności jego pism. Ale ze wszystkich, które napisał. Jeden temat wyróżnia się jako najważniejszy dla niego i jest to pytanie, jak można kultywować wielki charakter. Jung uznał bowiem prawdziwość stwierdzenia Heraklita, że nasz charakter jest przeznaczeniem. Ciosy losu mogą być łaskawe lub okrutne, a inni ludzie mogą nas traktować źle lub dobrze, ale nasze doświadczenie tych rzeczy i to, co robimy z tym, co nam dano, zależy od stanu naszego charakteru. Kultywowanie wielkiego charakteru jest zadaniem najwyższej wagi i w tym filmie zbadamy niektóre spostrzeżenia Junga na temat tego, jak możemy osiągnąć ten wyczyn, wyczyn, który określił jako indywiduację lub po prostu samorealizację. Na początek należy zaznaczyć, że Jung wierzył, iż osiągnięcie wielkiego charakteru jest czymś, co każdy z nas może osiągnąć. Nie jest to uwarunkowane zewnętrznym sukcesem, czy to nagromadzeniem bogactwa lub wzrostem statusu społecznego, ani nie wymaga wyjątkowych talentów czy zdolności intelektualnych, bo jak to ujął Jung, aby przejść daleko idący rozwój psychiczny, nie jest potrzebna ani wybitna inteligencja, ani żaden inny talent. Aby zrozumieć, co jest konieczne. Cytat z eseju Junga Drzewo Filozoficzne może wskazać tam właściwy kierunek. Nie staje się oświeconym przez wyobrażenie sobie figur światła, ale przez uświadomienie sobie ciemności. Aby stać się jednym z niewielu, którzy istnieją w stanie harmonii i którzy mogą z przekonaniem stwierdzić, jak jestem, tak działam. Musimy być gotowi spojrzeć w głąb, rzucić światło na ciemności naszej nieświadomości i zintegrować to, co odkryjemy, z naszą świadomością. Jung kładzie tak duży nacisk na moc nieświadomości, aby przykształcić to, kim jesteśmy, ze względu na fakt, że jest to znacznie większa sfera naszej całkowitej psychiki. To, czego jesteśmy świadomi, lub to, co istnieje w polu naszej świadomości, to tylko niewielka część naszej całkowitej osobowości. Tłumimy wiele z tego, kim jesteśmy, jeszcze więcej zapominamy, a nawet istnieją według Junga potencjały i instynktowne energie o których możemy nie mieć pojęcia przez całe życie. Ale nawet jeśli przyjmiemy, że nieświadomość zawiera wiele z tego, co może być zintegrowane z naszym charakterem, czy nie ma dobrego powodu, dla którego kwestie te są nieświadome? Czy nie lepiej pozwolić, aby niektóre elementy naszej osobowości rezydowały poza naszą świadomością? Jung odpowiada na to pytanie stanowczym nie i to z tego prostego powodu, że elementy naszej nieświadomości nadal na nas wpływają, nawet jeśli nie jesteśmy świadomi ich istnienia. Główna różnica, innymi słowy, między elementem psychicznym, którego jesteśmy świadomi, a tym, który jest nieświadomy, polega na tym, że to, co istnieje w świadomości, może być potencjalnie kontrolowane, podczas gdy to, co istnieje w nieświadomości, ma autonomiczne istnienie, i dlatego często będzie wywoływać efekt niekorzystny dla naszego samopoczucia. Cytat: Odrzucenie nieświadomości przynosi zwykle niefortunne rezultaty. Im bardziej negatywny jest stosunek świadomości do nieświadomości, tym bardziej ta ostatnia staje się niebezpieczna. Kolejnym powodem, dla którego warto stać się bardziej świadomym siebie, jest to, że nieświadomość jest nie tylko domem dla elementów naszego charakteru, które są sprzeczne z naszym obrazem siebie i wywołują wstyd, tak jak nasze wady charakteru czy słabości, ale także zawiera wiele z tego, co jest w nas najlepsze. Jest to szczególnie prawdziwe w dzisiejszych czasach, gdzie mamy tendencję do polegania zbytnio na naszej roli społecznej lub na tym, co Jung nazywał persona w budowaniu naszego charakteru. Jak mówi Jung, w ten sposób czynimy ogromne ustępstwo wobec świata zewnętrznego, autentyczne poświęcenie siebie, które popycha ego wprost do identyfikacji z personą. Także naprawdę istnieją ludzie, którzy wierzą, że są tym, co udają. Nasza persona nigdy nie powinna nas definiować, powinna być jedynie rolą, którą odgrywamy w odpowiednich momentach. Gdy bowiem dojdziemy do przekonania, że jesteśmy maskami, które nosimy, poświęcimy wszystko to, co dobre w naszym charakterze, a co nie jest zgodne z trendami konformizmu, na których nasza persona została wyrzeźbiona. Nasze prawdziwe ja schodzi na dalszy plan i ustępuje miejsca społecznemu uznaniu, a my stajemy się lustrem tego, co myślimy, że inni chcą, abyśmy byli. To wszystko wymaga wysokiej ceny do zapłacenia, ponieważ zbyt wiele pozostaje w ciemności, zbyt wiele z naszego charakteru zostaje zanegowane i powstaje podzielone ja. Jung pisze: Człowiek nie może bez konsekwencji pozbyć się siebie na rzecz sztucznej osobowości. Nawet próba dokonania tego sprowadza we wszystkich zwykłych przypadkach nieświadome reakcje w postaci złych nastrojów, afektów, fobii obsesyjnych myśli, wstecznictwa i tym podobne. Społeczny siłacz jest w życiu prywatnym często zwykłym dzieckiem, jeśli chodzi o własne stany uczuciowe. Jego dyscyplina w sferze publicznej, której wymaga szczególnie od innych, w sferze prywatnej rozpada się na kawałki. Aby kultywować wielki charakter, musimy być jednymi z niewielu, którzy leczą wewnętrzny podział wynikający ze zbyt silnej identyfikacji z naszą rolą społeczną. Musimy zaakceptować, że nasza persona reprezentuje tylko część naszego charakteru całkowitego i naszym imperatywnym obowiązkiem musi stać się zdjęcie naszej społecznej maski i nauczenie się, co się pod nią kryje. Aby osiągnąć to zadanie, Jung sugeruje, abyśmy zaczęli od przyjęcia bardziej zbiorowego spojrzenia na to kim jesteśmy. Nasze spojrzenie powinno być skierowane na zewnątrz i powinniśmy obserwować i zwracać uwagę na cechy charakteru tych, którzy nas otaczają. Ta rada może wydawać się paradoksalna, ponieważ nasza persona kształtuje się przede wszystkim przez obserwację i naśladowanie innych. Jednak w tym ćwiczeniu chodzi o to, by poznać, co kryje się pod maskami naszych rówieśników i zwrócić uwagę na elementy, które zajmują ich nieświadomość. O wiele łatwiej jest bowiem spojrzeć poza maskę innej osoby, dostrzec rozbieżności w zachowaniu innych, pęknięcia w ich zbroi, niż rozpoznać te elementy w nas samych. Ponadto, ze względu na tendencję do rzutowania nieświadomych cech naszego charakteru na osoby z naszego otoczenia, ćwiczenie to spowoduje, że będziemy również mieli kontakt z tymi rzutowanymi elementami. Jeśli jesteśmy bystrzy w naszej obserwacji, ten zbiorowy zwrot ułatwi nam zaakceptowanie pełniejszego obrazu tego, kim jesteśmy, ponieważ dojdziemy do wniosku, że jak pisał Jung, każdy ma w sobie coś z przestępcy, geniusza i świętego. Rozwój charakteru nie kończy się natomiast na uznaniu naszej wspólnej ludzkiej natury, raczej cel, do którego dążymy, czyli wielkość charakteru, wymaga, abyśmy tym uniwersalnym elementom nadali niepowtarzalny porządek i styl. Musimy, mówiąc słowami Junga, objąć naszą wewnętrzną, ostatnią i niezrównaną wyjątkowość. Bo choć wiele w ludzkiej naturze jest wspólne, Jung podkreślał również, że rozkład tych wspólnych cech i stopień, w jakim każdy człowiek może rozwinąć określoną zdolność, jest zawsze wyjątkowy. Jung pisze, idiosynkracji jednostki nie należy rozumieć jako jakiejkolwiek dziwności w jej substancji lub w jej składnikach. Ale raczej jako unikalną kombinację lub stopniowe różnicowanie funkcji i zdolności, które same w sobie są uniwersalne. Każda ludzka twarz ma nos, dwoje oczu i tak dalej. Ale te uniwersalne czynniki są zmienne i to właśnie ta zmienność sprawia, że możliwe są indywidualne osobowości. Samorealizacja może więc oznaczać jedynie proces rozwoju psychologicznego, który spełnia dane cechy indywidualne. Innymi słowy, jest to proces, Dzięki któremu człowiek staje się określoną, niepowtarzalną istotą, którą w rzeczywistości jest. Przydatnym podejściem do zaprowadzania właściwego porządku w unikalnej konfiguracji naszego charakteru jest zwrócenie uwagi na wszelkie cechy, które obserwowane u innych wyzwalają w nas samych poczucie niższości. Szczególna wrażliwość na cechę charakteru innej osoby, i dotyczy to zarówno mocnych, jak i słabych stron. Jest dobrym znakiem, że jest to cecha, która zbyt długo istniała w mrokach naszej nieświadomości. Jak mówi Jung, poczucie moralnej niższości zawsze wskazuje, że brakującym elementem jest coś, co, sądząc po tym odczuciu, naprawdę nie powinno być brakujące, lub co mogłoby zostać uświadomione, gdyby tylko ktoś zadał sobie wystarczająco dużo trudu. Kiedykolwiek pojawia się poczucie moralnej niższości, wskazuje ono nie tylko na potrzebę asymilacji nieświadomego elementu ale także na możliwość takiej asymilacji. W miarę jak będziemy integrować kolejne elementy naszego charakteru do światła świadomości, będziemy zmierzać w kierunku ideału psychologicznej całości, a całość według Junga jest definiującym znakiem wielkiego charakteru i środkiem do coraz większej kontroli nad naszym przeznaczeniem. Za każdym razem bowiem, gdy akceptujemy słabość, zamiast jej zaprzeczać, zyskujemy na nią pewien wpływ i możemy nauczyć się minimalizować jej wpływ na nas. Za każdym razem, gdy odkrywamy nową silną cechę naszego charakteru, otwiera się przed nami nowy zestaw możliwości, a nasze życie będzie dzięki tym lepsze. Z tych powodów nie ma zadania, jakie możemy przed sobą postawić, nie ma projektu życiowego, jaki możemy przyjąć, który byłby bardziej satysfakcjonujący niż kultywowanie wspaniałego charakteru. W przeciwieństwie do innych projektów życiowych, które często wymagają współpracy z czynnikami zewnętrznymi, takimi jak pieniądze czy inni ludzie, ten projekt nie wymaga takich rzeczy. Możemy podjąć ten projekt w każdym wybranym przez nas momencie, a biorąc pod uwagę zwięzłość i niepewny charakter istnienia, teraz jest najlepszy moment, aby rozpocząć zmieniającą życie podróż, odkrywania pełni tego, kim jesteśmy. Jak pisze Jung, jest to w każdych okolicznościach korzyść, aby być w pełnym posiadaniu swojej osobowości, w przeciwnym razie stłumione części osobowości będą tylko wyrastać jako przeszkoda gdzie indziej nie tylko w jakimś nieistotnym punkcie, ale w samym miejscu, gdzie jesteśmy najbardziej wrażliwi. Ten robak zawsze toczy rdzeń. Zamiast prowadzić wojnę z samym sobą, człowiek powinien nauczyć się tolerować samego siebie i przekształcać swoje wewnętrzne trudności w rzeczywiste doświadczenia, a nie tracić je na bezużyteczne fantazje. Wtedy przynajmniej żyje i nie marnuje swojego życia na bezowocne zmagania.